Jest wtorek, dwudziestego czwartego marca. Anna Pleciak-Jagielska, witam Państwa serdecznie i zapraszam na dzisiejsze wydanie Faktów Starachowickich. Będą podwyżki w Manie. Z pitem do Urzędu Miejskiego. Zatańczyli dla Gai. Będą podwyżki w Manie. Jest porozumienie pomiędzy związkami zawodowymi działającymi w starachowickim Manie a przedstawicielami pracodawcy dotyczące podwyżki wynagrodzeń. Rozmowy w tej sprawie trwały miesiąc. Porozumienie płacowe zawarto na dwa lata. Jak mówi Jan Seweryn, przewodniczący Komisji Zakładowej N S Z Z Solidarność w MAN Star Truck and Buses, jest to zupełna nowość.
To porozumienie podpisane jest na dwa lata, takiego czegoś jeszcze nie było. Ono, my już wiemy teraz, ile będzie podwyżka wynosiła w tym roku, ile będzie wynosiła w roku następnym, dwa tysiące szesnastym. W tym roku podwyżka będzie wynosiła półtora procent plus pół procent na podwyżki indywidualne, plus bonus pięćset złotych płatny w miesiącu marcu. Ta podwyżka wchodzi z dniem pierwszym stycznia, czyli będzie wyrównane w-, przy wypłacie za marzec za miesiąc styczeń i luty.
W porozumieniu zaplanowano także wysokość podwyżki płac na dwa tysiące szesnasty rok.
W roku dwa tysiące szesnastym podwyżka będzie wynosiła jeden procent plus inflacja taka jaka będzie i plus pół procent na podwyżki indywidualne. Oprócz tego mamy gwarancję wypłaty tak zwanego dobrowolnego dodatku w wysokości sześćdziesiąt procent bez względu na wyniki finansowe firmy. Dalsze czterdzieści procent będzie uzależnione od osiągniętych przez firmę wyników.
W sumie w ciągu dwóch lat pracownikom Mana uposażenia wzrosną o pięć procent. To jednak nie jedyny sukces, jaki w ostatnim czasie odnieśli związkowi działacze. Miesiąc wcześniej bowiem udało się im wynegocjować podwyżki dla pracowników P K C Group w średniej wysokości około osiemdziesięciu pięciu złotych brutto.
P K C zostało porozumienie podpisane wcześniej o podwyżkach płac. Podwyżka płac tam wchodzi, weszła już, tak powiem, od pierwszego lutego. Podwyżka tam wynosi cztery i pół procent.
W sumie, biorąc pod uwagę pracowników zakładów MAN i P K C Group, podwyżki obejmą grupę około dwóch i pół tysiąca pracowników. Sytuacja ta, zdaniem Jana Seweryna, dobrze rokuje na nadchodzący rok, szczególnie w przypadku firmy MAN.
No, w Manie sytuacja jest bardzo dobra. Plany produkcyjne na rok bieżący są bardzo wysokie. Będziemy produkować osiem, dziewięć, nawet dziesięć autobusów, co jest ewenementem, bo taki rok to się rzadko zdarza.
Firma się rozwija, przyjmuje nowych pracowników. Jak Państwo wiedzą, będzie przeniesienie produkcji z Poznania do Starachowic, czyli tutaj będą zatrudnieni następni pracownicy. Przewiduje się, że będzie to około siedemset osób, sześćset pracowników fizycznych, około stu czterdziestu umysłowych, także jeżeli chodzi o MAN-a, jest sytuacja bardzo dobra. Oprócz tego powiem tak, że rzadko się zdarza, żeby któraś firma miała zatrudnionych wszystkich pracowników na umowy stałe, a w MAN-ie tak, tak właśnie mamy.
Mniej stabilna jest sytuacja pracowników firmy P K C ze względu na niejasne plany produkcyjne.
Zarząd twierdzi, że te plany się zmieniają z dnia na dzień. To w, w każdym razie firma funkcjonuje. Nie są, nie jest prawdą na chwilę obecną, że może być zamknięta, przeniesiona do Serbii, bo takie informacje po mieście słyszę, że kursują. Jest to może mówienie na wyrost, chociaż pewne sprawy mogą być też i takie, że tak powiem, dopuszczalne, bo w tej chwili w P K C pracuje grupa piętnastu Serbów, która uczy się produkcji wiązek i te wiązki z nimi pójdą do Serbii. Tam w Serbii budowany jest zakład na dwa i pół tysiąca pracowników, więc takie zagrożenie teoretycznie istnieje, ale na pewno nie w tej chwili.